Dzień dobry. Dziś za kierownicy francuskiego szatana przedstawiam Peugeot 308 GTi. 270 koni z silnika 1.6. Monstrum. A w dodatku całkiem kulturalny samochód, jeśli chodzi o komfort jazdy. Boże, co ten silnik <laughs> potrafi. Tutaj jest całkiem sporo elektroniki, zresztą mechanizm różnicowy o ograniczonym uślizgu również, ale to nie przeszkadza, żeby ten potworek, który się kryje pod maską, przy każdej możliwej okazji zrywał przyczepność. No naprawdę należą się podziękowania za ograniczony uślizg mechanizmu różnicowego, bo inaczej w zakrętach, kiedy na przykład dodaje się gazu wyjeżdżając zza rogu, ten samochód mimo wszystko potrafi porządnie poszarpać kierownicą. A co dopiero, gdyby tej szpery nie miał. Jeżdżę oczywiście w trybie sportowym. Oczywiście nie dlatego, że ten samochód w trybie niesportowym, komfortowym ma za mało poweru, tylko dlatego, że po przełączeniu w tryb sportowy o tym przyciskiem zegary o przeciwbieżnych wskazówkach podświetlają się na czerwono i wyglądają tak nieprawdopodobnie rasowo, o, tu widać na obrazku, że po prostu serce rośnie. Od początku, jak nasz rodak Adam Bazydło wymyślił ten layout, ten kokpit, jestem wielbicielem tego minimalizmu, tej ascezy i wrogiem tego, że tutaj jest wszystko tak ograniczone, jeśli chodzi o dostęp, bo praktycznie bez grzebania w dotykowym ekranie kierowca może sobie regulować tylko głośność audio. W nowej wersji Peugeota 3008 to zmieniono, doszło kilka funkcyjnych przycisków i uważam, że jest to znakomite pociągnięcie, że Francuzi potrafią się przyznać do błędu, bo to był błąd.
Błędem w tym modelu GTi jest również zastosowanie takiej samej skrzyni biegów jak we wszystkich nowszych konstrukcjach koncernu PSA. Jest to skrzynia manualna sześciobiegowa, która i tak wyprzedza o lata świetlne poprzednie konstrukcje Francuzów. Nie ma tutaj już mowy o poczuciu grzebania patykiem w błocie. Jest to precyzyjna, fajna przekładnia. Natomiast w połączeniu z tym silnikiem, z tym potworem, ona się nie sprawdza. Ma ogromne skoki, jak widać, i jest bardzo oporna. Nie pozwala na swobodną, szybką zmianę biegu. Tym bardziej, że sprzęgło ustawiono tutaj tak, aby jak najbardziej chronić skrzynię. Jak na samochód o bardzo sportowym charakterze, to jest po prostu błąd, dlatego że nie pozwala to na swobodną jazdę naprawdę szybką, dynamiczną. Oczywiście ci, którzy naprawdę chcą jeździć dynamicznie, i tak wymuszą tę szybką zmianę. Ja też to potrafię, ale to nie do końca ma sens, bo sprzęgło po to ma tak duży skok i tak nisko bierze, żeby właśnie to utrudnić, bo ten silnik ma bardzo nie dzisiejszy, powiedziałbym, sposób rozwijania mocy, mianowicie bije potężnym turbo kopnięciem dopiero około 3000 obrotów na minutę, więc jeżeli się jedzie bardzo dynamicznie i trzeba zmieniać bieg relatywnie powoli, to obroty nam spadną mocno poniżej tych 3000 i potem będzie duża przerwa w przyspieszaniu. To nie jest najlepsze zestawienie w takim samochodzie. Myślę, że Francuzi troszeczkę zbyt asekuracyjnie podeszli do tej przekładni. Co nie zmienia faktu, że prowadzenie tego samochodu z tym silnikiem to jest duża frajda. Inna sprawa, że z czysto użytkowego punktu widzenia wolę jego bardziej cywilizowaną wersję GT, gdzie silnik bardziej kulturalnie rozwija moc, nie ma uderzeń momentu obrotowego, a taka sama skrzynia biegów po prostu świetnie pasuje.
I mimo wszystko myślę, że najlepsze by było połączenie tego silnika z nową automatyczną sześciobiegową skrzynią, którą stosują konstruktorzy w PSA, tyle że po prostu ze sportowym oprogramowaniem. A wracając do Peugeota 308 GTi, nawet biorąc pod uwagę, że ta skrzynia do niego nie pasuje, mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć, dlaczego koledzy o sportowych ambicjach tak źle się wypowiadali o tym aucie, to uważam, że jest to jeden z najprzyjemniejszych usportowionych samochodów tej klasy, czyli Hothatch. Przede wszystkim on się wspaniale prowadzi i ma mnóstwo wdzięku. A otoczenie kierowcy jest tyleż ascetyczne, co estetyczne. I naprawdę trzeba bardzo dużo złej woli, żeby narzekać na ten kokpit. Pomijając oczywiście funkcjonalność ekranu dotykowego. Fotele są fenomenalne, ergonomia jest po prostu wyśmienita. Układ kierowniczy połączony z tym, nie wiem jak to nazwać, bo koło kierownicy jest malutkie i leży praktycznie na kolanach, zegary są powyżej. To przypomina raczej konsolę do gier komputerowych. Układ kierowniczy przyczepiony do tego jest niesłychanie precyzyjny, naprawdę niesłychanie precyzyjny i ma bardzo małe przełożenie, takie naprawdę, naprawdę, naprawdę sportowe. Od początku istnienia modelu 308 mówiłem, że jest to znakomite auto i w sumie może nie powinienem użyć słowa wykrakałem, ale przepowiedziałem mu bardzo dużą karierę, no i w końcu został samochodem roku europejskim, a w tych wersjach usportowionych jest jedną z najciekawszych propozycji na rynku. Zdecydowanie, zdecydowanie go lubię. Dziękuję.